Przenieśmy się na moment do początku 2020 roku. Jest 25 lutego i za chwilę wszystko się pozmienia. Za chwilę zamkną restaurację na zaledwie 2 tygodnie, za moment kupimy dostawczaka i zacznie się cała przygoda z budową kampera. Za niedługo tematyka tego kanału przestanie dotyczyć tylko wypraw rowerowych. Ale to wszystko za chwilę. Jesteśmy na lotnisku w Katowicach. Za godzinę odlatuje nasz samolot. Mamy ze sobą tylko dwie sakwy. Dwie sakwy i żadnego roweru. W takich nieco nietypowych okolicznościach zaczyna się nasza tygodniowa wyprawa rowerowa dookoła Malty. Zapraszamy do oglądania.
Idziemy na kontrolę. Wzięliśmy sakwy, bo wiadomo, będziemy jechać rowerami, więc sakwy będą odpowiednie. Tylko kurde, strasznie źle się to nosi. Strasznie źle. One ważą 8 kilo, więc mam nadzieję, że szybko dorwiemy rowery i nie będziemy musieli tego targać ze sobą. Który? Tym razem nie ma z nami brodatego towarzysza konia i psiego towarzysza Dzióbka. Dzióbek jest pod opieką specjalistów. Koniu też jest pod opieką specjalistów. Jest bezpieczny, żyje. Przyznam się wam do czegoś. Przejechałem 20 krajów europejskich rowerem, autem, autobusem, ale nigdy nie leciałem pociągiem. Dobra, to się wytnie. Samolotem. <laughs>
Dobry wieczór, szanowni państwo. Witamy na pokładzie linii Wizz Air w locie na Maltę. Panie Państwo, zajmują swoje miejsca, proszę o lokowanie swoich bagaży.
Właśnie wyszliśmy z hotelu. Idziemy na przystanek autobusowy z nadzieją, że uda nam się dojechać do miejscowości, w której mamy pożyczyć rowery. Jest pięknie. Jest idealna pogoda. Jest jakieś 17-18 stopni i jest bardzo ciepło. Kurde, a my w Polsce w zimie siedzimy w jakimś bajorze. <laughs> Naprawdę. To są bankomaty HSBC. I one nie mają prowizji. Obok wypłacaliśmy w Euronecie przed chwilą. To nie jest dotykowe. I niestety zeżarło nam jakieś 15 zł za to. Idziemy na przystanek. W ogóle sytuacja jest taka, że wczoraj nie nagrałem już nic. Z prostego powodu, a może i nie prostego. W czasie lądowania samolotu uszy mi wybuchły. Czytałem, że jak ktoś ma jakieś wąskie kanaliki słuchowe czy coś takiego, nie znam się na tym, to ciśnienie nie daje rady się jakoś tam przedostawać i zatyka uszy niesamowicie i bolało w cholerę. I przez 3 godziny nic nie słyszałem, dopiero wieczorem mi się odkorkowało, ale już nie miałem siły, po prostu położyłem się spać. I dzisiaj dopiero zaczynamy relację z Malty.
Dzisiejszy dzień zaczynamy od przejechania autobusem do miasteczka, w którym znajduje się wypożyczalnia rowerów. Później kierujemy się w stronę promu na wyspę Gozo, zaglądając po drodze do kilku ciekawych miejsc.
Sytuacja wygląda tak, że pożyczyliśmy rowery za 10 euro za dzień, za jeden. Dostaliśmy w komplecie kaski, jakieś narzędzia do naprawy w razie czego. I ogólnie spoko, gość był bardzo miły. Poza <laughs> uczeniem Natalii wchodzenia prawidłowo na rower, to wszystko było <laughs> elegancko. Dobra, a więc zaczynamy naszą rowerową podróż przez Maltę w tym momencie. No, od razu lepiej. Kurde. Człowiek bez roweru to jak bez nogi jednak. Jedziemy w stronę Gozo, bo ta wypożyczalnia rowerów była właśnie w tym kierunku. Jezu. I właśnie popełniłem... Zapomniałem się, cholera, na dzień dobry. Masakra.
Na dzień dobry wjechałem na prawy pas. I dopiero po chwili, jak zaczęło na mnie auto jechać, to sobie zdałem sprawę, że jadę pod prąd. I myślę, że chwilę mi zajmie, zanim... Ja pierdzielę, to jest straszne. Nie wiem, jak tu jechać. Kurde, jakie zrypane uczucie, naprawdę jest. A wiecie, jedziemy rowerami, nie? A nie samochodem. A samochodem byłoby 5 razy gorzej. Przypuszczam. Właśnie zrozumiałem, dlaczego wepchałem się pod prąd i nawet nie widziałem znaku. Okazało się, że dość logiczne w sumie, że jak jest ruch lewostronny, to znaki też są po lewej stronie, a ja patrzę po prawej automatycznie. Dobra, chwilę mi jeszcze zejdzie i może się przyzwyczaję. Za rowery daliśmy 10 euro za dobę, za jeden. Dostaliśmy bagażnik od razu, dostaliśmy kaski, dostaliśmy jakiś tam zestaw, pseudo zestaw do naprawy, czyli w sumie tam był jeden klucz. Głupio, bo dętek nie dali, a w sumie dętki by się bardziej, przypuszczam, że przydały. Dostaliśmy zapięcie. Pytałem się, czy bezpiecznie można tutaj rowery zapinać w ogóle na tej wyspie. I mówił, że tak, żeby na noc wziąć do domu, w sensie do apartamentu, czy jakoś gdzieś się tam schować. No ale skoro nie odradzał, to znaczy, że jest tu dość bezpiecznie, na to wychodzi. Najwyższym szczytem tutaj jest klif, który ma chyba 280 metrów nad poziomem morza. Tak poza tym nie ma tutaj gór, nie ma rzek. Woda w kranie jest pozyskiwana z odsalania. Problem jest taki, że nie ma tutaj gór, ale jest dużo wzniesień i pagórków, więc płasko nie jest jednak. A myślałem, że będzie płasko. Jak przeczytałem, że nie ma tutaj gór, no to sobie myślę, kurde, w końcu, nie? Fajnie. Ale nie, jednak są pagórki.
Wspinamy się pod jedną z wież De Redina. To był wielki mistrz zakonu, który tutaj urzędował przez 300 lat. No i on zbudował, znaczy zlecił zbudowanie 13 lub 14. Różne wersje znalazłem, ale wydaje mi się, że ostatecznie było 14 tych wież. Ta akurat jest ruiną, w sensie została sama podstawa, ale spora część jest albo dosyć dobrze zachowana, albo odbudowana. Zresztą odwiedzimy jeszcze kilka po drodze i opowiem więcej, o co chodziło z tymi wieżami i dlaczego one tutaj są. Generalnie krajobraz Malty jest surowy, ale zielony. To jest w tym wszystkim najlepsze, że nie ma tu jakoś lasów, jakichś wysokich drzew za bardzo. Jest tutaj tak surowo, po prostu surowo. Ale równocześnie jest świetny kontrast. W sensie zieleń kontrastuje z błękitem morza i nieba. I to wygląda po prostu niesamowicie. Wow!
I za to kocham rower. Dokładnie za to. O! Niesamowite, naprawdę. Niesamowite. Autem się nie da tego poczuć. Jesteśmy pod wioską Papaja. Nie, jakie Pompeje? Wioska Papaja. Papaj ten, co szpinak wpierniczał. Co był silny, bo żarł szpinak i to jest największe kłamstwo. Jesteśmy pod wioską Papaja, czyli tak naprawdę sceną zbudowaną do filmu Popeye z 1980 roku. Zbudowali to do filmu, a później stwierdzili, że w sumie zrobię z tego atrakcję turystyczną. I jest to atrakcja turystyczna, naprawdę spora. Zobaczymy, jakie są ceny. Przypięliśmy rowery pod budynkiem, zostawiliśmy sakwy u pani kasjerki. Wracamy do miasteczka tamtego.
Na szczycie. Bo coś się poschizowało niestety i na Gozo nie ma noclegów w ogóle dzisiaj. Dzisiaj nie było totalnie ani jednego, a jutro już jest normalnie pełno. Czasami nie ogarniam, jak to się dzieje. Parę razy mieliśmy taką sytuację, że po prostu nie można było znaleźć nigdzie noclegu i no i podejrzane to jest zawsze, bo po prostu w jednym terminie nie ma nigdzie absolutnie, a na drugi dzień jest już pełno. No ale nic, no znaleźliśmy nocleg właśnie w tamtym miasteczku na Airbnb. Tylko problem jest taki, że Airbnb to jest trochę na krzywy ryj wszystko. I jeszcze kobieta tego nie potwierdziła. I trochę nie wiem, czy czekać na to, czy szukać na Bookingu. Ale na jutro już sobie zarezerwowaliśmy na Gozo, także jutro rano przepłyniemy promem na Gozo. Pozwiedzamy, co mamy zwiedzać. Mamy nocleg też na Gozo, więc zobaczymy tam, jak wygląda ten karnawał, który się kończy obecnie już powoli. W sensie nie, że się kończy, tylko jest wielki finał karnawału. I zobaczymy, jak to wygląda. Uuu, ciasno. Kurde, i mapa nas kierowała naokoło, bo tutaj jest jakaś droga ekspresowa albo coś takiego, przynajmniej w teorii. I kierowało nas totalnie naokoło, a jedziemy sobie chodnikiem, jest wszystko spoko. A nawet jakbyśmy jechali ulicą, to nie wygląda na drogę ekspresową, także nikt by się o to nie srał. To jest ciekawa sytuacja z drogówką. Zacząłem się trochę obawiać drogówki w tym kraju. Jak przeczytałem newsy gdzieś tam na jakimś portalu, że pod koniec stycznia aresztowano tutaj 30 policjantów drogówki za jakieś tam przekręty, wyłudzenia, ogólnie tam troszeczkę nadużywanie swojej pozycji. I no pomyślcie sobie, no dobra, no 30, co to jest 30, nie? Tylko problem się zaczyna, jak się człowiek zastanowi, że na całej Malcie ilość policjantów służących w drogówce to jest 50. Także z 50 policjantów aresztowano 30 i to już jest trochę wynik taki, no ponad połowa, grubo ponad połowa.
Dobra. To jest właśnie to. Jak jest to na tyle ciasno, że autobusy się po prostu czasami klinują. Jest problem. Jest naprawdę problem. Ludzie kombinują, jak tu zjechać na krawężnik. No, żywot kierowcy autobusu nie jest tutaj lekki. Może dlatego są tacy złośliwi i się nie zatrzymują czasami na przystankach. Notorycznie się spóźniają. A nawet momentami jak widzą ludzi na przystanku, to stwierdzają, że autobus jest już pełny i się nie zatrzymują. Machają tylko, że ręką, że nie, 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 nie przyjmą i tyle. Generalnie jest tu strasznie wąsko. Chodniki nie mają metra szerokości najczęściej. Ciężko jednej osobie jest nawet przejść. No i ogólnie uliczki są ciasne. Widoczność za zakrętów jest praktycznie zerowa, dlatego maltańscy kierowcy wyrobili sobie taki nawyk, że trąbią. Po prostu trąbią przed skrzyżowaniem, żeby dać znać, że jadą. Bo to nawet jak masz pierwszeństwo, to nie jest to takie oczywiste. I po prostu trąbią, żeby ktoś wiedział, że to nie jest dobry moment na wymuszanie. Dojeżdżamy do sklepu i przydałoby się coś zjeść w końcu. Dobra.
Nie.
No sorry! Strasznie mi to się mindfuckuje dalej, masakra. Ruch lewostronny, powtarzaj. Ruch lewostronny. Lewa ręka jest po lewej stronie. Kiedy wiesz, że jesteś Polakiem cebulakiem? Kiedy jedziesz na Maltę i wybierasz najtańszy ser żółty i jest to ser Gouda w plastrach firmy Mlekovita.
To jest to, co w Biedronce.
<laughs> No tak. Chciałeś maltański ser? Kurde. Straszne. Zarezerwowaliśmy nocleg w miasteczku tutaj i stawiliśmy rzeczy już. Jakieś takie małżeństwo, nie wiem ile oni mieli lat, z 60?
50 plus maksymalnie.
Ale <clears throat> faktycznie tutaj się okazało, że Maltańczycy... Kurde, mi się to będzie schizowało z tymi psami. Maltańczyki. <laughs> Że oni faktycznie są tacy dość otwarci i tam no, gadali z nami, coś tam nam tłumaczyli, jak dojść.
Co jest ciekawego w okolicy. Coś tam mówili, że byli w Krakowie. W ogóle pytali się, skąd jesteśmy. Powiedzieliśmy, że z Krakowa, to tam mówili, że byli w Krakowie, że byli na Morskim Oku i tak dalej. Pokazali nam na mapie, co jest gdzie ciekawego. I mieli właśnie Maltańczyka, który dopiero teraz sobie uświadomiliśmy, że nazwa Maltańczyk pochodzi od tego, że one są z Malty. I niby proste, ale ja jakoś sobie nie zdawałem z tego sprawy za bardzo. I na dzień dobry, jak tego <laughs> wszedłem, to upierniczył mnie w nogę skurczysyn mały. Łajza. Ale że zębów nie miał, no to nie bolało. Ale dosłownie, nie zdążyłem dobrze wejść. A tam.
Tak?
No. A mnie łajza jedna użarła w nogę. Ale paskudny był strasznie. W ogóle tutaj, ile to było? 98% ludzi to deklarujący się wierzący. Więc podobno jest to drugi kraj pod tym względem, że więcej jest tylko w Watykanie. A oni tutaj przez te 300 lat rządów tego zakonu szpitalników, czyli świętego Jana, czyli inaczej Joannitów, strasznie się zrobili ortodoksyjni, czego w sumie nie było wczoraj widać, jak szliśmy ulicami miasta i był ten karnawał i tak dalej. No to balowali grubo.
Dwie.
Tak. Wybieramy pocztóweczki.
Ciekawe, że tu wszędzie mają te podwójne te zegary.
Podwójny zegar, wiesz o co chodzi?
A co?
Jeden zegar jest tu. Tylko muszę wyczaić, który jest prawdziwy. Która godzina?
No ten jest prawdziwy.
Jeden zegar jest prawdziwy, a drugi zegar jest fejkowy, czyli pokazuje złą godzinę. Nie wiem, czy akurat tutaj to widać, ale generalnie jest taka tradycja, że jak jest jeden zegar i drugi, to jeden jest po to, żeby zmylić szatana. Że on sobie tu wpada po duszę niewiernych, nie?
A ja to pierwszy raz widzę na kościele.
No tak, bo to jest tradycja tutejsza. Nie, jest tutaj tak, no.
Aha.
Że jeden zegar jest po to, żeby, wiesz, wpada szatan, nie? Pyk, duszę bym sobie wziął, nie? Ale ma godzinkę ustaloną, na którą ma sobie duszę zabrać. Wpada i no kurde, no nie, no.
A jak popatrzy na ten?
No nie, no słuchaj, ja nie wiadomo, który jest prawdziwy i on wtedy, wiesz...
No ale jak nie zauważy tamtego?
Ty drążysz temat, kobieto, drążysz temat. <laughs> Taka jest tradycja.
Szatan to głupie jest, no.
Dobrnęliśmy do końca naszej relacji z pierwszego dnia naszej wyprawy dookoła Malty. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że zobaczymy się już niedługo w kolejnej części tej relacji. Cześć!